Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z Fantasy Royale w P U B G. Dzisiaj zagramy sobie Paladynem, ponieważ Paladyn jest najbardziej O P klasą. E, palady-, paladyni są wyjątkowo odporni i mogą bronić, leczyć swoich sojuszników podczas walki. Zaczarowany Morgenstern może leczyć sojuszników i spowalniać ruch wrogów. A tarcza służy do blokowania ataków i odpychania napierającego nieprzyjaciela. Zadaniem Paladyna jest walka w pierwszej linii i ochrona mniej odpornych sojuszników. I dzisiaj zagramy sobie takim paladynkiem. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień i moi drodzy, lecimy tutaj z e, pierwszym meczykiem. Gramy z randomami, ponieważ nie mam tutaj całego składu e, i zobaczymy, jak nam pójdzie. No Paladyn wydawał mi się najbardziej O P, jak tak pograłem parę godzinek na tym trybie już. E, to wydaje mi się właśnie, że Paladyn jest jedną z najmocniejszych klas. Mag też jest potężny, e, bo ma ten grad taki z nieba, co leci, e, tą taką, e, ten deszcz meteorytów, e, który naprawdę potrafi zone-shotować jednego i samochód rozbić na strzała. Ranger ma potężny damage, ale jest strasznie squishy i ciężko się nim gra. Wydaje mi się, że jest taki troszkę mniej zbalansowany, e, jeżeli chodzi o e, połączenie z innymi bohaterami. A Paladynem gram pierwszy raz, ale wydaje mi się, że to jest jedna z najmocniejszych klas, e, jaka jest tutaj dostępna i zobaczymy, jak nam tym Paladynem pójdzie. Lecimy sobie na akademiki, lecimy sobie w okolice szkoły. Ja ogólnie, ludzie, dzisiaj będę robił troszeczkę cięć na tym materiale, e, dlatego że złapało mnie jakieś choróbsko. Jest to jakieś najprawdopodobniej zwykłe przeziębienie, e, więc tutaj troszkę mam taki przytkany nos. No ale mam nadzieję, że mi to na dniach przejdzie, nie? E, dobrze, mam parę materiałów już do przodu nagranych, w razie czego to e, filmy i tak się będą pojawiały. Dobra, to bierzemy, to bierzemy, e, kryształ ochrony bierzemy, tych innych nie zbieram, bo tutaj też się ludzie średnio e, dzielą tymi kryształami, nikt tego za bardzo nie zbiera, chociaż można by było zbierać wszystkie. Dla Paladyna interesują mnie zielone tutaj kryształy. Zielone kryształy dla mnie będą najmocniejsze. E, tutaj ogólnie fajnie jest mieć całą drużynę, bo moi drodzy, em, każda postać coś robi, nie? Każda postać na swój sposób jest mocna. Jak mamy zgranie tutaj dobre drużynowe, to możemy poklikać. Co mi daje pierścionek na drugim poziomie? Zmniejsza obrażenie od, bro- od broni do walki wręcz o piętnaście procent. E, a to mi daje, zwiększa maksymalne punkty zdrowia i zestaw się szybciej ładuje. Dobra, bierzemy to, że nam mniej H P zadawali e, przeciwnicy. Póki co i lecimy na dół, nie? Lecimy na dół, żeby pozbierać tutaj kolejne rzeczy. Cyrkon, elegancko, cyrkon nam się przyda. Akurat bierzemy bandaż. Najwięcej miałem tutaj sześć fragów, e, które udało mi się zdobyć na tym, na Rangerze. Ale Rangerem też najwięcej grałem tutaj, więc nie ma co się dziwić. Dobry meczek trafiłem. Wygrać nie udało mi się oczywiście, e, bo wygrać jest tutaj ciężko, ale sześć fragów wydaje mi się, że to jest bardzo e, dobry wynik. Też spróbujemy zagrać gierkę, gdzie troszkę przykampimy e, i z tego trybu teraz się troszkę odcinków w P U B G pojawi, dlatego że on jest czasowy tylko, e, a chcę go wymasterować i chcę ograć tutaj wszystko, co jest możliwe na nim. Dobra, udało mi się zebrać tutaj z drużyną. Mamy, moi drodzy, już podniesione tutaj kryształki jakieś e, mocy i ochrony. E, mamy cyrkon, ulepszyłem broń na czwarty poziom, e, ulepszyłem naszyjnik na trzeci i pierścionek też na trzeci. Dlatego teraz bierzemy się za poszukiwanie przeciwników i ktoś tam z przodu biegnie, więc warto by było ich dojechać. Podchodzimy tam powoli. O, Ranger mocno wyrwał od naszego maga strzała dosyć tutaj poważnego. Ja już biegnę za nim, bo jak go spowolnię czy zestunuję, to będziemy mogli tutaj naprawdę pokliknąć, nie? Paladyn to jest gość, który idzie tutaj w pierwszej linii, dlatego warto jest szukać gości. Dobra, dostał za dwadzieścia cztery, ich paladyn dalej za dwadzieścia cztery. Próbuję obijać z wyskoku, bo więcej chyba się wtedy bierze. No i tak, mamy mały damage, ale próbujemy, nie? Da-, dali za dwadzieścia cztery, dobra, wygrywamy to, siedemnaście. Jeszcze ze dwa strzały i będzie po nim, nie? Paladyn na paladyna. Dobra, mamy gościa jednego położonego, więc go dobijamy od razu. I ludzie, mamy pierwszego fraga. I tego gościa pasuje mi akurat ubić. Dobra, pyk. Oj, ranger na blisko to ze mną nie ma startu. Tutaj gość sobie chyba przewalił troszkę, ale idzie barbarzyńca od niego. Więc mamy rangera położonego. I się tutaj będą podnosić. Dobra, dobiliśmy gościa. Uciekamy stąd, uciekamy teraz stąd. Więc mamy, ludzie, tutaj dwa fragi aktualnie zmontowane. Koktajl Mołotowa sobie rzucam pod nogi, bo on mnie będzie leczył, nie? Tutaj się troszkę uleczymy. Trzeba się odnowić. Kolejny mi się koktajl już odnawia tam. Dobra, H P odnowione i z tym barbarzyńcą też bym mógł powalczyć. Tylko spokojnie, spokojnie. Dobra, za trzydzieści dostał. Barbarzyńca nie ma tego slowa. Oj, z nim będzie ciężko, więc z barbarzyńcą nie mam startu. Więc uciekamy, uciekamy, uciekamy. Nie mam sobie jak rzucić nawet pod siebie. No i widzicie, to jest gra z randomami, nie? W tym momencie. No mimo tego, że wyklikaliśmy dwóch gości, to moich teammateów nie ma i z tej gry odpadamy i widzimy się zaraz najwyżej w kolejnym meczu. No i dobra, moi drodzy, jesteśmy w kolejnym meczu. Jednego gościa już u nas nie ma, bo wyszedł z gry. Ja tutaj uciekałem na zero H P, e, dlatego, że moi teammateci gdzie indziej polecieli troszkę niż zaznaczali na mapie. I próbujemy walczyć. Jest teraz trzech na dwóch, więc teoretycznie powinniśmy to wygrać. A ja tutaj gonię, żeby troszkę to spowolnić, bo ja mam te spowolnienie, nie? Więc tego barbarzyńcę mamy teoretycznie już zrobionego. Tylko żeby tutaj moi teammateci teraz walczyli też również dzielnie. Dobra, rzucamy tutaj healka. Podbiegamy tutaj, leczymy się. My mamy gdzie się leczyć, nie? Mamy leczenie. Teraz trzeba tylko z nimi sobie poradzić. Mój gość się położył, nie wiem jakim cudem. Ej, oni też nie mają upgrade'owanych broni. Dlaczego są tacy mocni? Nie mam pojęcia, czy mój mag trafia, czy nie trafia? Trudno wyczuć. Ja bym go próbował podnieść, tylko mamy pięć sekund. Jak ich mag tutaj zapakuje, to będzie pograne. Dobra, mamy ich maga obitego. Teoretycznie. I moja magiczka też się wyłożyła, ich mag się położył. Dobra, mamy ich. Ja teraz będę próbował podnieść mojego ziomeczka. Biegnie kolejny barbarzyńca, to jest chyba ten od nich barbarzyńca. Dobra, obijamy go delikatnie. On ma tego healka. Dobra, mamy ich podniesionych. Teraz łapiemy tutaj moich teammateów.
Nice, man.
Okej, okej. Wait, wait, wait.
Fast, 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 fast.
Yeah, I try, I try revive. Dobra, jeden odleczony. Podnosimy drugą osobę. I mamy, ludzie, dwa fragi, więc tak się gra tym paladynem. No paladyny można wyklikać, tylko żeby drużyna chciała współpracować jeszcze, nie? Dobra, tych sobie dobijamy. Jednego fraga już mamy, teraz będzie drugi frag na naszym koncie. Więc jak widzicie, trzeba się tutaj ratować i łatwo nie jest. Tutaj wszystko mamy zabrane. Eee, wrzucamy kilka. I'm healing. Pyk i leczymy się, nie?
Yeah, yeah, heal, heal, heal.
Dobra, elegancko. I ludzie, mamy jakoś ten mecz, jakoś to w miarę wygląda. Eee, one more enemy.
Here, over there. Dobra. Jesteśmy uleczeni. No jak widzicie, paladyn...
Go looting, go looting.
Paladyn jest naprawdę mega potężny, nie?
Go.
I paladynem można poklikać. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, bo trzeba to zwyciężyć, ludzie. Trzeba w końcu wygrać jakiś mecz. Szkoda, że nie mamy tego rangera już. E, ale no jak widzicie, gość wyszedł z gierki dosyć szybko. E, trzeba upgrade'ować sobie te bronie i może coś wyklikamy jeszcze. Dobra, jakiś gość nas podjeżdża. Pewnie ostatni typ, co został z tego teamu, co zabiliśmy, dlatego teraz spokojnie, spokojnie tutaj. Pasuje gościa wyklikać, nie? Help me, please. Czy oni podejdą do mnie teraz? No powinniśmy grać razem tutaj, nie? Ale jak widzicie, każdy biega swoimi kierunkami.
Okay.
Jest ciężko. I have one ranger here. And uh, maybe ranger? Or wizard? Let's check this house.
Mm.
Dobra, mamy tutaj dwóch gości.
In house?
Ja. Podjeżdżamy tutaj i trzeba ich wyczyścić.
Rush, rush, go.
Okej, two players. Paladin and uh, ranger. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy w nich. Dobra, obijany ten ich paladynek. Mocno obity, dostał za dwadzieścia dwa razy, ma slowa. Będzie się healował. Dawaj, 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 teammateci, dawaj, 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 podjeżdżamy. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Biorę mu po dwadzieścia, on jest mega obity. Czy mi ten ranger jego nie wyskoczył i nie pomógł? Gość wyszedł z gry? Ja nie wiem, czego nie dostałem teraz fraga.
Go, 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 go.
Gość najprawdopodobniej po noku wyszedł z gry. Fajną rzeczą jest to, że na mapie mamy pokazane dropy i teraz z moją drużyną lecę prosto tutaj po tą skrzyneczkę. Eee, I zobaczymy, co w tym dropie się znajduje, bo jeszcze ani raz nie miałem okazji tego dropu tutaj podnieść, więc ee, spróbujemy teraz coś namierzyć. I może, może będzie coś ciekawego. Widzę już skrzynkę tutaj z dropem i podjeżdżamy. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj żadnego rzezimieszka, co nas poła- połamie tutaj. Eee, więc na spokojnie, na spokojnie, bez stresu. Eee, zobaczymy, co w niej będzie. Jak tą skrzynkę zdropimy... A, tamtą skrzynkę już zdropili jedną. Więc to jest jedna skrzyneczka tylko. Pyk, zobaczymy, co w niej jest ciekawego. Cztery cyrkony. Take it. Eee, myślałem, że to będzie fajniejsze. Cztery cyrkony. Cyrkonami możemy sobie upgrade'ować e, co najwyżej bronię na wyższy poziom. Całkiem spoko, ale myślałem, że też jakieś ciekawe rzeczy jeszcze będą.
It's magic.
What?
It's magic, magic.
Troszkę się upgrade'owaliśmy tutaj. Eee, tam jakieś strzały lecą od tego naszego maga. Upgrade'owałem sobie tutaj troszeczkę, moi drodzy, rzeczy. Mamy na trzecim poziomie pierścionek, trzeci poziom naszyjnika, e, jak i również czwarty poziom broni, więc tutaj mamy jakąś moc zebraną i są strzały. Nie wiem dokładnie skąd. Dlatego wszyscy razem musimy podchodzić. Nasz mag jest mega mocno obity, dlatego pasowałoby go uleczyć, nie? Ale nie mam też jak. Bo nie widzę na razie tutaj tych przeciwników, nie wiem, gdzie oni są. Jak siedzą na dachu, to nie ma sensu podjeżdżać. Dlatego spokojnie, ja mam tego healera, więc y, mogę tutaj leczyć ich. Pyk. Pyk.
Dobra. I lecimy do przodu. W ogóle ten mago jakaś Ukrainka gra tutaj. Eee, z tego co wiem już. I mamy tutaj dojazdy, nie? Próbuję gierkę ogarniać w miarę, bo, bo daje mi te kryształki i wie, o co chodzi mniej więcej. Problem z tym barbarzyńcą troszkę, bo on w ogóle nie chce współpracować, tylko gra w swoją grę jakby. E, dlatego mogę się na nim tutaj delikatnie wyłożyć. Dobra, wychodzę na górę po schodach. Lecę pierwszy, nie? Lecę pierwszy, tutaj mamy zielone kryształki jeszcze.
He's so low H P.
Okej. Zielone kryształki sobie zbieram, bo może jeszcze upgrade'uję broń delikatnie.
Very low H P.
E, brakuje mi jednego tak naprawdę. Dobra, wrzucamy broń na piątkę. Maksymalny poziom na broni, ludzie. Tu będzie pełna moc, jak kogoś spotkam, to na pewno wygramy. Nie ma opcji na porażkę, tylko czego ten poszedł barbarzyńca sam tam najgorzej. Łap, wariacie, heala. O Jezu, trochę nie trafiłem. Pyk. Leczymy się. Come here. Jest dwóch na... Dwóch na trzech, nie? Więc teoretycznie powinniśmy to wygrać. Jeden gość leży, nice. Dobra, idę tutaj do przodu, podjechać tego ziomeczka ostatniego. Tego dobijamy i mamy ostatniego tej barbarzyńca. Gdzie on jest? Padł. Więc mamy, ludzie, wygrany pojedynek. Elegancko, nie? Mieli goście tutaj przewagę, no. My mieliśmy przewagę, tylko oni mieli przewagę tutaj terenu, bo byli na górze, ale udało nam się tutaj jakoś ugrać. Jezu, idę do barbarzyńcy, to jest kryształów. I dla maga, pyk. Więc barbarzyńca jest tutaj nasz wymaksowany już po tym. Ehm, ja będę wymaksowany, jak sobie ulepszę te pierścioneczki jeszcze, nie? Cyrkonami mogę to ogarnąć.
Healing, healing, uh, yellow healing, healing.
Okej. Dobra, musimy podhealować gościa. Rzućmy to. Pyk. Dobra, uleczymy się wszyscy tutaj. No i ludzie, możemy to wygrać nawet, nie? Mamy dwa fragi aktualnie, więc elegancko.
Tak.
Dobra, mamy jedną z ostatnich faz gierki. Strefa cały czas się pomniejsza, niedaleko jest zrzut nas. No i próbujemy, ludzie, teraz tutaj coś ugrać jeszcze, nie? Tam coś nasz mak strzela. A, bo co tam na dachu goście, więc elegancko. Powoli te high groundy zaczynają przejmować, bo tutaj te dachy są O P. Jak ktoś siedzi na dachu, e, to jest mega, mega mocny, bo trzeba go podjechać na blisko, nie? A na blisko nie jest tak łatwo tutaj podjechać. Dobra, idę do moich teammateów, bo oni tam troszkę z tyłu zostali. Ja jak coś mam tego healka jeszcze, to się mogę podleczyć na tym paladynie i tą tarczę.
Go out.
Dobra, oni chcą siedzieć w tym domku, więc podchodzimy tutaj. Nie mam niczego tutaj, żeby im dać, żeby się można było upgrade'ować. Dla łowcy mam, nie? I barbarzyńca dostał. Barbarzyńca ma tutaj dwunasty poziom. Czego nasz barbarzyńca ma dwunasty poziom? Jak on teoretycznie miał najwięcej tych wszystkich kryształków tam. Chyba goś nie zbierał i się nie upgrade'ował. No nieźle. Dobra, mamy jakieś dymy, podjeżdżamy teamek i zobaczymy, co tam pójdzie. Ta nasza magiczka tutaj coś czaruje, coś tam obija delikatnie, a my z tym barbarzyńcą musimy podchodzić. Come on, come on, rush, rush him. Musimy ich podjechać, żeby zdobyć jakieś fragi. dwanaście osób w grze jest jeszcze, my gramy całą trójką. Nie wiem, ile jest drużyn. Ja nie mam vaultingu, więc na to trzeba będzie uważać. Czekam na barbarzyńcę, żeby samemu się tam też nie wystawiać. Czekajcie sobie, rękawy troszkę podniosę. O nie, najgorzej!
Najgorzej, złożyła się nasza czarodziejka. Więc no niedobrze, niedobrze, no i niepotrzebnie. Dobra, idziemy teraz my w dwójkę tam na górę. Może ich wyklikamy. Nie wiem, ile ich tam jest na tym dachu, więc to też trzeba będzie na to uważać. Tutaj nikogo już nie ma. Tam uciekł jakiś paladyn. Eee, a poza tym chyba niczego na razie nie ma. Tam jest paladyn i tam jest ranger. Więc tam jest dwójeczka jakaś. My teraz mamy ten dach, ale gramy barbarzyńcą i paladynem, nie? Więc będzie ciężko, jeżeli chodzi o klikanie gości tutaj na odległość. Oj, będzie trudny podjazd, trudny bardzo podjazd mamy. Strefa ułożyła się na jasna i mamy wszystkich na dachach. Tam siedzi jeden gość, myśli, że go nie widać. A go bardzo dobrze widać w tym domeczku. Na dole mamy kolejnych kolesi, ale jest tu ranger, jest tutaj paladyn, więc nie możemy podjechać.
Behind.
No nie bardzo, nie bardzo, nie bardzo tutaj podejdziemy, nie?
Ole.
I patrzcie, tutaj mamy gościa też w oknie. Więc no średnio. Fajnie było, gdyby zonka się ułożyła na tym otwartym polu. Byśmy mogli więcej zrobić. E, tych byśmy mogli przeraszować. We can rush him. Dobra, wchodzimy tam, wchodzimy tam, ludzie. Raz się żyje, może jakieś fragi jeszcze wpadną. E, może coś pogramy, bo tak nie ma co stać z tyłu. Dobra, lecimy na podjazd. Mamy tutaj paladyna, mamy tutaj rangera. Fajnie by było dojechać najpierw tego łucznika. Ale takie proste wcale nie będzie. Rush, ranger, ranger! Dobra, dostałem slowa tutaj od tego ich paladynka. Więc gość nas slowuje. A ten ranger obija. Dobra, wracam też tutaj chwilkę.
Visual.
Pyk. Jedziemy z nimi, nie? Ja tutaj próbuję healować tego ziomeczka. Dobra. Nie mogę go trafić. No nie! Mój barbarzyńca się złożył. Przegraliśmy, ludzie, ten fight. Przegraliśmy ten fight, próbowałem, ale nie wyszło. Ale szóste miejsce, dwa fragi, nie było najgorzej. No i tak się prezentował Paladyn. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć wam.